W trzynastej już edycji konkursu znów wzięła udział prawie setka uczniów z trzech powiatów: pajęczańskiego, wieluńskiego i wieruszowskiego.
Uczniowie coraz lepiej są przygotowani. Myślę, że ze względu na to, że teraz jest obowiązkowy już egzamin z języka angielskiego po gimnazjum na poziomie podstawowym, a na poziomie rozszerzonym uczniowie dopiero rozpoczynają. Poziom podstawowy liczył się do szkoły średniej, natomiast w tym roku też tylko poziom podstawowy, ale poziom rozszerzony wszyscy muszą obowiązkowo pisać.
Uczniowie bardzo chętnie biorą udział w konkursie, często po kilka razy, a jak postrzegają sam język, co jest w nim łatwe, a co wręcz przeciwnie, nastręcza trudności?
W języku angielskim dla mnie najtrudniejsza jest wymowa, bo jest bardzo nieregularna, nie ma jakichś określonych norm na wymowę.
Czyli co, chciałabyś kiedyś w przyszłości dalej zgłębiać ten język, uczyć się, studiować może?
No tak, myślę o takim, o wyjeździe na przykład za granicę.
A powiedz mi właśnie tak z twojego doświadczenia, czy koledzy, koleżanki ze szkoły chętnie uczą się jakiegokolwiek języka obcego?
To znaczy raczej nie, bo nie lubią się uczyć na pamięć, ale to zależy w sumie, według mnie to...
A to języka się uczy na pamięć?
No według nich tak, ale to przede wszystkim trzeba mieć też, nauczyciel musi mieć też dobre podejście.
Sam test jest dosyć takim wyzwaniem, bo poziom jest dość wysoki i można się sprawdzić po prostu.
Jak w szkole w Pątnowie uczy się języka angielskiego? Dobrze? Na przyzwoitym poziomie?
Tak, tak uważam. Jeszcze oprócz szkoły również mam zajęcia poza szkołą.
Czyli również indywidualnie uczysz się. A koledzy, koleżanki inwestują w język i uczą się, jak sądzisz?
Nie sądzę. <laughs> Zależy, zależy po prostu od osoby, od rodziców również. Jak dla mnie słowotwórstwo wydaje mi się i w tym teście tak samo. To jest rzecz, której nas nie uczą w szkole, a tutaj jest wymagana. Byłam na obozach językowych i to mnie troszeczkę, że tak powiem, przyzwyczaiło. Tam kadra była amerykańska, <laughs> więc język zupełnie przyspieszony, zmodyfikowany i dało się po prostu potem przyzwyczaić.
Czy to prawda, że Amerykanie mówią niechlujnie?
Troszeczkę. <laughs> Tak, tak.
Startuję w tym y, już po raz trzeci w pierwszej i w drugiej klasie też startowałem.
Jakie do tej pory sukcesy, powiedz?
A, <laughs> nie pamiętam. Ja, takie no...
A co jest takiego, że wracasz na ten konkurs? Dlaczego chcesz tutaj walczyć po raz kolejny? To jest takie sprawdzenie własnych umiejętności, tak?
Bo bardzo... Tak, tak, ale też bardzo lubię angielski i po prostu no startuję, dlatego.
Przyszłość wiążesz z tym językiem obcym właśnie?
Myślę, że tak, no bardzo chciałbym w przyszłości zostać tłumaczem.
Lepiej chyba um, uczniowie radzą sobie z czytaniem, lepiej może z reakcjami językowymi, natomiast może troszeczkę ta gramatyka jest trudniejsza dla nich.
Aby doskonalić język, niezbędna jest praktyka, dlatego grupa uczniów Wieluńskiej Jedynki już za kilka dni wyjedzie na warsztaty językowe do Wielkiej Brytanii.
Jedziemy do Londynu, wyjazd mamy ósmego marca. Jedziemy na takie warsztaty językowe na sześć dni. Uczniowie będą no, pracować też z native speakerami oraz będą zwiedzać Londyn przede wszystkim, także myślę, że będzie to bardzo um, <laughs> świetne doświadczenie dla nich.
Bardzo cie... ba... Tak, bardzo, bardzo ciekawe, proszę powiedzieć, chodzi o uczniów jedynki, którzy wyjadą, tak?
Tak, z gimnazjum numer jeden oraz pojadą uczniowie z liceum numer dwa.
Łączymy się z uczniami z liceum numer dwa, ponieważ no, musieli, musieliśmy po prostu zorganizować cały e, autokar. Będą mieszkać u rodzin brytyjskich, e, także jest to także e, to doświadczeniem takim językowym dla nich. No oraz będzie to zwiedzanie wraz z tymi warsztatami językowymi. Także wydaje mi się, że jest to naprawdę świetne doświadczenie.
Finał konkursu za miesiąc, dwudziestego siódmego marca. Dla najlepszych jak zwykle będą cenne nagrody. Życzymy zatem powodzenia.